Modlitwą i wiązankami kwiatów upamiętniono sandomierskie obchody 232. rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja. Rozpoczęły się one od mszy świętej za ojczyznę. Nabożeństwo zostało odprawione w Bazylice Katedralnej. Po mszy świętej poczty sztandarowe, delegacje firm, zakładów pracy, instytucji, szkół przemaszerowały na rynek, gdzie odbywała się oficjalna część uroczystości. Należy dodać, że liczną grupę uczestników rocznicowego wydarzenia stanowili turyści. Tradycyjnie jak co roku, ta część obchodów rozpoczęła się od odśpiewania hymnu państwowego. W okolicznościowych przemówieniach podkreślono rolę, znaczenie, ale i schedę ustawy zasadniczej uchwalonej przez Sejm Wielki w 1791 roku. Marcin Piwnik, starosta sandomierski, nawiązał do obecnej sytuacji społeczno-politycznej, w której jego zdaniem konstytucja jest łamana.
Bardzo ważne, aby o tej dacie, o tej konstytucji pamiętać, która ma olbrzymi wymiar symboliczny, jak powiedziałem, dla nas, miała również dla naszych przodków i niechaj ma dla naszych przyszłych pokoleń. Święty Jan Paweł II w 200. rocznicę Konstytucji 3 maja powiedział znamienite słowa: uczmy się być wolni. O tych słowach marzyli twórcy Konstytucji 3 maja. Te słowa były bardzo aktualne lat temu, ponad 30, i jak niezwykle są one aktualne dziś. Ponieważ dziś mamy Konstytucję, ona jest zapewnieniem nam wszystkich praw, naszych obowiązków, chroni nas przed niepopularnymi i krzywdzącymi nas decyzjami rządzących. I co mamy dziś? Mamy dziś, jak to często też widzimy, ten dokument, który niejednokrotnie niektórych uwiera, staje się niewygodny. I niestety już kilkakrotnie została ona złamana.
Poseł na Sejm Rzeczypospolitej Marek Kwitek udowadniał, że polska myśl konstytucyjna z końca XVIII wieku była wzorem dla innych państw.
To z Polaków, z Polski mogli inni brać przykład rozwiązań ustrojowych, rozwiązań konstytucyjnych. I wszystko dokonywało się to poprzez kompromis.
Aneta Przyłucka, sekretarz Królewskiego Miasta Sandomierz, odczytała okolicznościowy adres od nieobecnego burmistrza Marcina Marca. Zgodnie z tradycją delegacje złożyły wieńce przed tablicą pamiątkową. Była też salwa honorowa, odczytano apel poległych. Marcel Rosiński, STV Info.